Zadanie 14. Oblicz najwygodniejszym sposobem. I tutaj to zadanie wydaje być się identyczne jak zadanie 11 czy 12, ale to podkreślam, że tylko wydaje się. Dlaczego? Bo popatrzmy na przykładowe zadanie, jakie miało miejsce w zadaniu na przykład 12. Ja tutaj biorę inny przykład, bardziej mi chodzi o to, że intencja w tych zadaniach się pojawiła w zadaniu 11 i 12. Chodzi mi o intencję, a nie o konkretny przykład. Powiedzmy, będziemy mieli tutaj 56 odjąć powiedzmy 13. No to w tego typu przypadku, gdzie w rzędzie jedności jednej liczby stoi większa wartość niż w rzędzie jedności drugiej liczby, to tutaj nam było prosto wykonać takie działanie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wystarczało co zrobić? Od 50 odjąć wystarczało 10 i od szóstki wystarczało odjąć 3. 50 odjąć 10 to jest 40 i 6 odjąć 3 to jest 3. W związku z powyższym 56 odjąć 13 jest równe liczbie 43. No tutaj akurat mamy taką sytuację, że popatrzmy na przykład A. Mamy 85 odjąć 26. No tutaj hipotetycznie, ja mówię hipotetycznie tylko, można byłoby zapisać coś takiego, że mamy 80 odjąć 20, dodać 5 odjąć 6. No ale pytanie, co z tym? Tutaj wychodzi nam bardzo dziwna sprawa. W związku z powyższym właśnie przez to działanie, które ja tutaj zapisałam w tym drugim nawiasie, oczywiście tutaj to pierwsze też powinno być nawiasem objęte. Zresztą tak samo jak tutaj też można byłoby to nawiasem objąć. To jest tak, że akurat w tym drugim nawiasie mamy taką sytuację no, dosyć nietypową. W związku z powyższym no, na etapie klasy czwartej najpewniej nie wiesz, co z tym zrobić. W związku z powyższym tutaj trzeba w tych czterech przypadkach troszeczkę inaczej podejść do tych zadań. Ja wytrę to, co jest nam niepotrzebne, po to, żeby nam tutaj nie zaśmiecało tablicy i żebyśmy mogli się skupić na tym, żeby faktycznie rozwiązać przykłady z tego zadania. W związku z powyższym, no, jak podejść do takiego zadania? No tutaj to już jest trochę trudniejsze. Dlaczego? Bo dobrze jest rozbić liczbę 85 na sumę dwóch takich liczb, z których no przynajmniej jedna będzie większa niż 36. Na pewno liczbą większą od liczby 26 jest liczba 27. W związku z powyższym, jeżeli do liczby 58, dodamy 27, no to uzyskamy tutaj liczbę 85. No ale tutaj już trzeba pokombinować tak naprawdę, jak to rozbić. Czyli możemy tutaj zapisać, że my uzyskujemy 58, dodać 27 i od tego odejmujemy 26, co również możemy zapisać bez nawiasu, jako 56 dodać 27 odjąć 26. I teraz popatrzmy, jeżeli sobie tutaj odejmiemy te dwie liczby, no to my uzyskamy 58 dodać 1, czyli 59. Podobną rzecz możemy zrobić w kolejnych podpunktach, natomiast popatrz, że no tak naprawdę wyłączenie takich liczb tutaj, czy rozbicie liczby 85 na sumę dwóch takich liczb może być dla Ciebie trudne. Nikt nie powiedział, że ja tutaj muszę mieć koniecznie liczbę 27. Ja mogę tutaj wyłączyć czy rozbić liczbę 85 na jakieś inne dwie wygodniejsze liczby. Na przykład mogłabym zapisać, że 50 plus 35 to jest to samo co 85. I w związku z powyższym tutaj można byłoby zapisać, że 85 odjąć 26 to jest dokładnie to samo, co 50 dodać 35 odjąć 26. No i teraz pytanie, 35 odjąć 26 to jest ile? No to jest 9. No i tutaj będzie trzeba pamiętać o tym, żeby te dwie liczby do siebie dodać, czyli uzyskujemy 59. Popatrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj będziemy mieli 23 odjąć 15. No to tutaj też możemy wyłączyć z liczby 93 jakąś tam liczbę, która jest na pewno większa niż 15, ale tak, żeby no tutaj było nam wygodnie dodać takie dwie liczby do siebie, żeby uzyskać liczbę 93. Na przykład może to być 70 dodać 23. I od tego możemy odjąć 15. W związku z powyższym teraz w pierwszej kolejności jak najbardziej możemy wykonać odejmowanie, zapisując, że uzyskujemy 70. No i teraz zastanówmy się, 23 odjąć 15 to jest ile? No to jest 8. Więc tutaj możemy zapisać plus 8, dzięki czemu uzyskujemy ostatecznie 78. Przeanalizujmy teraz podpunkt C. Tutaj mamy 76 odjąć 28. Tutaj też można byłoby liczbę 76 rozbić na sumę dwóch takich liczb, z których przynajmniej jedna będzie większa niż 28, ale tak, żeby nam się tutaj łatwo odejmowało od tej liczby 28. No i teraz pytanie, co my możemy tutaj zrobić? Na pewno możemy zrobić tak, żeby do jakiejś liczby dodać 30. No i teraz pytanie, do czego ja mam dodać 30, żeby uzyskać 76? No to jest 46, no bo 46 plus 30 daje nam 76. No chociażby popatrz tutaj na czwórkę i trójkę. 4 i 3 plus 3 to jest 7, więc 46 plus 3 to będzie 76. I od tego odejmujemy 28. No tu będzie nam łatwo odjąć 30 odjąć 28, bo to jest równe 2. Czyli teraz do 46 tutaj tę dwójkę musimy dodać, no i uzyskujemy 48. I przeanalizujmy ostatni podpunkt, czyli 65 odjąć 29. Tutaj też możemy no 30, tak, wziąć pod uwagę, żeby mieć 30 plus coś, żeby dało nam to łącznie 65. I teraz 35 plus 30 to jest 65 i od tego odejmujemy liczbę 29. 30 odjąć 29 jest równe 1 i do tego dodajemy jeszcze 35, uzyskując w rezultacie 76. I teraz sobie tutaj zaznaczymy przykład. Zaznaczmy sobie przykłady, podpunkty po to, żeby, mam nadzieję, było to dla nas jasne, co się gdzie zaczyna i co się gdzie kończy. Tutaj jeszcze podpunkt C oraz podpunkt D.